Morderstwo niedoskonałe. Opowiadamy o zbrodniach, które po latach wciąż budzą emocje. Zapraszam, Tomasz Ławnicki. Ewa raczej musiała go znać. Nie wsiadłaby do samochodu kogoś nieznajomego. Ona by tak nie postąpiła. W Sierakowicach właściwie wiele osób jest przekonanych, że morderca żyje pośród nich, że mijają się na co dzień, że wszyscy uważają go za zwykłego obywatela, ba, być może nawet szanowanego, a on ma na sumieniu tak straszną zbrodnię. Nagroda za pomoc w ustaleniu mordercy Ewy, jak na tamte czasy, była wysoka – 150 milionów starych złotych. Dziś byłoby to 15 tysięcy. W badanie sprawy zaangażowanych były dziesiątki osób, policjanci, prokuratorzy, ale też i prywatne osoby, w tym detektywi. I nic. Same domysły. Jak to możliwe, że w biały dzień, rano, od tak, z ulicy niedużej miejscowości znika nastolatka i nie daje się nic ustalić, kto może za tym stać? Ta historia jest wyjątkowo dramatyczna, dla bliskich zaś nadzwyczaj bolesna. Ewa Miotk, gdyby żyła, dziś miałaby 41 lat. Kilkanaście lat temu, gdy koleżanki Ewy wychodziły za mąż, gdy koledzy brali ślub, na jej grobie pojawiały się przepiękne ślubne wiązanki. Przyjaciele Ewy zakładają dziś rodziny. Zapowiedzi w kościele, ślub, wesele. Po ślubie nowożeńcy idą na cmentarz w Sierakowicach. Panna młoda kładzie na grobie Ewuni wiązankę. To taki zwyczaj, hołd, oznaka pamięci. Tak w 2006 roku pisały dziennikarki Dziennika Bałtyckiego, rozmawiając z mamą Ewy, Urszulą Miotk.
Kiedy widzę ślubną wiązankę na grobie córki, od razu przypominam sobie kościelne zapowiedzi. I już wiem, od kogo ona jest. Inni też pamiętają. Od pogrzebu Ewy nie ma niedzieli, bym nie znalazła na jej grobie świeżych kwiatów.
Dziś od pogrzebu Ewy mija już 25 lat. Życie potoczyło się dalej, a tajemnica okoliczności jej śmierci, jak była nierozwikłana, tak pozostaje. 13 maja 1995 roku. Sierakowice, miejscowość na Kaszubach, powiat kartuski. 16-letnia Ewa Miotk idzie do szkoły. Wprawdzie to sobota, ale w ten dzień odrabiano lekcje za dzień wolny w innym terminie. Jest około 8:30. Ewa spieszyła się, nie chciała się spóźnić. Wiedziała, że tego dnia w szkole miała być odpytywana. Na lekcję jednak nie dotarła. Że coś złego się stało, zorientowano się wiele godzin później. Rodzina alarm wszczęła wtedy, gdy Ewa po szkole nie wróciła na czas do domu. Wówczas dowiedziano się, że szesnastolatki w ogóle na lekcjach nie było. Drogę, jaką pokonała Ewa po godzinie 8, udało się odtworzyć dość precyzyjnie dzięki zeznaniom świadków.
Jej szkoła to dziś zespół szkół ponadgimnazjalnych w Sierakowicach. Ewa mieszkała przy Mickiewicza. Droga z domu do szkoły to nieco ponad pół kilometra. 7 minut drogi, no może góra 10. Ale wiadomo, że Ewa szła szybko. Uczennica z Mickiewicza skręciła w Łąkową, a potem w ulicę księdza doktora Bernarda Sychty. Stamtąd do szkoły było już zaledwie jakieś 300 metrów. I tam też, w okolicach budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Sierakowicach, widziano ją po raz ostatni. Przy telefonie redaktor naczelny Ekspresu Kaszubskiego Wojciech Drewka, który nieraz pisał o sprawie śmierci Ewy Miotk oraz o próbach ustalenia sprawcy, wciąż bezowocnych. Jak dużą miejscowością są Sierakowice? Czy to jest taka miejscowość, w której właściwie wszyscy się znają, przynajmniej z widzenia?
W tej chwili w samych Sierakowicach mieszka ponad 7 tysięcy osób, natomiast w całej gminie to już liczba mieszkańców dobija do 20 tysięcy, a nawet już mogła przekroczyć, bo to też się zmienia tam z miesiąca na miesiąc, także około 20.
Choć cały czas są wsią, nie?
Cała gmina, zdaje się, ma już około 20 tysięcy mieszkańców. W tej chwili w samych Sierakowicach mieszka ponad 7 tysięcy osób, ale rzeczywiście to jest nieduża, nieduża miejscowość i to nadal jest tak, że ludzie się generalnie znają, a przynajmniej tak było przed paroma laty, to wtedy rzeczywiście było tak, że wszyscy się tam tak naprawdę znali, każdy o każdym sporo wiedział, nie? To tak jak w małych, małych miejscowościach jest to zazwyczaj.
No to jest historia z 95 roku, więc wtedy raczej wszyscy się znali, prawda?
Tak. Mhm, to prawda, to prawda.
Więc Ewa Miotk nie była postacią zupełnie anonimową.
Zgadza się, zgadza się. Tak, na pewno ludzie kojarzyli ją i zresztą do tej pory pamiętają tę sprawę i zastanawiają się tak naprawdę, jak to się stało i kto mógł to zrobić tak naprawdę, no bo nadal jest to historia pod dużym znakiem zapytania i sprawa niewyjaśniona.
Więc jak to możliwe, że właściwie w biały dzień, no bo to już po 8 rano to jest zupełnie taka pora, kiedy jest sporo osób na ulicach, nagle znika nastolatka w miejscowości, gdzie prawie każdy się zna.
Mhm. To jest pytanie za 100 punktów, można byłoby powiedzieć. Ja myślę, że do tej pory tutaj i rodzina pewnie, i policjanci, którzy się zajmują tą sprawą, próbują na to pytanie odpowiedzieć. No i prostej odpowiedzi nie ma tak naprawdę nadal.
A jednak, choć w Sierakowicach właściwie wszyscy znają się z widzenia, śladów jest bardzo niewiele. Jeden ze świadków przekazał policji, że widział nastolatkę z blond włosami wsiadającą do poloneza, granatowego lub niebieskiego. Dziewczyna wchodziła do auta od strony pasażera.
Ewa wyszła z domu i szła w stronę szkoły ulicą Mickiewicza.
Po południu dziewczyna nie wróciła do domu. Nie dotarła też do szkoły.
Inny ze świadków opowiadał, że kawałek dalej, przy skrzyżowaniu z ulicą Lęborską, widział mniej więcej o tej porze młodą dziewczynę wsiadającą do czerwonego, dużego Fiata. Ale po co miałaby wsiadać? To trochę bez sensu. Na wysokości budynku OSP w Sierakowicach Ewa miała do szkoły już tylko jakieś 300 metrów. Pewnie ze 4 minuty drogi na piechotę. Nie potrzebowała od nikogo podwożenia do szkoły. To po pierwsze. A po drugie, raczej nie chciałaby być podwożona przez kogoś, do kogo nie miałaby zaufania. Dlatego potem w kręgu podejrzanych znalazło się wiele osób z bliskiego otoczenia Ewy. Znajomi, krewni, kuzyni. Ale te podejrzenia się nie potwierdziły. Czy Ewa była taką osobą, która by wsiadła do samochodu osoby nieznajomej?
Z tego, co mówił detektyw, który zajmował się tą sprawą, to nie. To znaczy jej jakby taki profil psychologiczny, który został sporządzony i który on chyba też nawet na własne potrzeby sporządził, to wskazuje na to, że nie, że ona nie wsiadłaby do samochodu osoby nieznajomej, więc to musiał być prawdopodobnie ktoś, kogo ona albo bardzo dobrze znała, albo kojarzyła, albo ktoś gdzieś z jakiegoś bliskiego otoczenia tak naprawdę.
Stąd ten krąg podejrzanych mógłby być dość wąski.
Tak by się wydawało, no ale tutaj no nadal mówię, nadal nie ma tutaj jakiegoś otwarcia na osobę, która mogłaby rzeczywiście być tym potencjalnym sprawcą.
I to wciąż zaprząta głowę policjantom, już od ćwierć wieku. Pewnie klucz do rozwiązania tej zagadki tkwi w odnalezieniu odpowiedzi na pytanie, dlaczego Ewa wsiadła do czyjegoś samochodu. Z opowieści rodziny wynika, że Ewa była nieufna w stosunku do obcych. Na pewno nie wsiadłaby do auta prowadzonego przez nieznajomego. Osoba ta musiała znaleźć dobry pretekst, by w chwili, gdy dziewczynkę od szkoły dzieliły 3 minuty spaceru, namówić ją na wspólną podróż. Tak dziennikowi bałtyckiemu mówił nadkomisarz Paweł Mrozowski z Zespołu do Spraw Niewykrytych w Wydziale Dochodzeniowo-Śledczym Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, nazywanego popularnie Archiwum X, który od kilkunastu lat stara się rozwikłać sprawę zabójstwa Ewy Miotk. Istotne informacje o tym, jaką osobą była Ewa, brzmią tak. Dobra uczennica, unikająca imprez. Jak pisał w Ekspresie Kaszubskim Wojciech Drewka, szesnastolatka spotykała się z koleżankami, by odmawiać razem różaniec. Prywatny detektyw Waldemar Soroka, który również zaangażował się w badanie okoliczności tego morderstwa, także jest przekonany, że Ewa musiała dobrze znać kierowcę auta, do którego wsiadła. Jazda na stopa do Lęborka z kimś nieznajomym to zupełnie nie byłoby w stylu Ewy, tym bardziej, że ona nigdy nie opuszczała zajęć w szkole.
Najbardziej prawdopodobne jest to, że gdy Ewa szła do szkoły, zatrzymał się ktoś i zaproponował, że ją podwiezie. W miejscu, w którym, jak ustalono, wsiadła do samochodu, miała już do szkoły tylko 300 metrów. Nawet jeśli by padało, a jeśli już, to mieliśmy do czynienia raczej z mrzawką, to Ewa nie wsiadłaby do samochodu obcej osoby. A jeśli, jak twierdzą inni, nie padało, to Ewę mógł zaprosić do samochodu ktoś, kogo dobrze znała. Tak detektyw Soroka mówił Ekspresowi Kaszubskiemu. Tu zaczynają się dalsze dywagacje. Tego dnia rano mama Ewy pojechała do Lęborka. Miała pomagać komuś z rodziny w szykowaniu przyjęcia komunijnego. Czyżby ktoś, kto zaprosił Ewę do samochodu, wiedział o tym? I na przykład powiedział nastolatce, że mama w Lęborku potrzebuje jej pomocy? Świadek, który widział młodą kobietę wsiadającą do dużego Fiata, twierdzi, że pojazd ten odjechał właśnie w kierunku Lęborka. Pojawili się też świadkowie, którzy twierdzili, że Ewa miała przy drodze łapać okazję w stronę Lęborka. W tych dywagacjach nie zgadzają się dwie kwestie. Po pierwsze, spieszyła się do szkoły, bo wiedziała, że będzie odpytywana. Po drugie, jak twierdzi rodzina, Ewa samowolnie w taką podróż by się nie wybrała. Ale przecież w tej historii nie zgadza się o wiele więcej. 18 maja 1995 roku. Piąty dzień intensywnych poszukiwań Ewy Miotk w Sierakowicach i w okolicy. W akcji biorą udział dziesiątki policjantów, strażaków, liczni mieszkańcy oraz oczywiście rodzina i znajomi. Tego dnia przeczesywano rejon wysypiska śmieci w Paczewie. To wieś tuż obok Sierakowic. Nie znaleziono jednak nic. I tu ważna wiadomość. Tego dnia na komisariat zadzwonił ktoś z informacją, że Ewę Miotk widziano kilkanaście kilometrów od Sierakowic, w przeciwnym kierunku niż Paczewo. Kto dzwonił? Nie wiadomo. A bardzo szkoda, bowiem tu też może tkwić klucz do wyjaśnienia tej zagadki. Policja podjęła decyzję, że następnego dnia poszukiwania zostaną skoncentrowane na rejonie wskazanym przez anonimowego informatora, z dala od Sierakowic oraz od podsierakowickiego wysypiska śmieci w Paczewie. A tymczasem 19 maja 1995 roku. Znaleziono zwłoki 16-letniej Ewy Miotk. Ale nie tam, gdzie skierowano wszelkie policyjne siły, a tam, gdzie poszukiwania prowadzono dzień wcześniej, czyli w okolicach wysypiska śmieci w Paczewie. Makabrycznego odkrycia dokonali dwaj mężczyźni poszukujący na składowisku jakichś cenniejszych odpadów. Ciało Ewy leżało tuż przy leśnej drodze. Było zawinięte w grube jutowe worki. Dziewczyna była bez ubrania. Worki nałożone były od góry i od dołu. Zawiązane zostały na ciele sznurkiem od snopowiązałki. Gdy policja rozwinęła worki, okazało się, że na szyi Ewy jest poczwórna pętla z tego samego sznurka. Dziewczyna miała też związane ręce w nadgarstkach. Przed śmiercią najpewniej została zgwałcona. Sekcja zwłok wykazała później liczne obrażenia wewnętrzne.
A zatem nastolatka była bita przez swego oprawcę. W ustach Ewa miała knebel zrobiony ze starych dziecięcych majtek. Ekspertyzy wykazały, że ten knebel był jej włożony do buzi jeszcze gdy żyła. Pewnie po to, by nie krzyczała, by nikt z otoczenia jej nie usłyszał. Nie pospieszył z pomocą. Ważna kwestia. W miejscu porzucenia ciała nie było żadnych osobistych rzeczy Ewy. Ani ubrań, ani też tego, co niosła ze sobą do szkoły. Tych przedmiotów nigdy nie odnaleziono. Co także istotne, prokuratura i policja zauważyły, że ciało nie nosiło żadnych śladów rozkładu, a przecież od zaginięcia Ewy minął niemal tydzień. Podejrzewano, że zwłoki były przechowywane w jakimś zimnym miejscu, być może w chłodni. Temperatura zawiniętego w jutowe worki ciała wynosiła bowiem zaledwie 9 stopni. Przypominam, to była już druga połowa maja. Ciało nie było jakoś szczególnie ukryte. Wyglądało więc na to, że sprawca podrzucił je w pośpiechu. Zrobił to przy tym w takim miejscu, o którym było wiadomo, że poszukiwania tam już się zakończyły i policji być nie powinno, a zatem nikt go nie przyłapie. Możliwe też, że sprawca wystraszył się jasnowidza. Dzień wcześniej wieczorem w Sierakowicach rozniosła się bowiem wiadomość, że do wsi przyjedzie Krzysztof Jackowski z Człuchowa. Może sprawca wystraszył się, że to, co nie udawało się policji, będzie proste dla jasnowidza i ten odkryje zwłoki szesnastolatki gdzieś na jego posesji. Może to stąd ten pośpiech? Ale to znów tylko spekulacje. Kto był w kręgu podejrzanych?
Podejrzanych było co najmniej kilku. Wśród tych osób był i ksiądz, i jakiś kierowca autobusu, jakieś inne osoby. Z tego co pamiętam, jakiś czas temu już pisałem na ten temat i rozmawiałem z detektywem, który podjął na nowo tę sprawę. Tutaj on wymienia też jakiegoś przedsiębiorcę, który też podobno pojawił się w kręgu tych podejrzanych, no ale to jakby nie pozwoliło w żaden sposób wytypować sprawcy, no i tak naprawdę nie udało się wskazać tej osoby, która mogłaby rzeczywiście tutaj Ewę zamordować, prawda?
Ludzie zdają sobie sprawę, że to może być ktoś spośród nich?
Myślę, że to jest też trudne pytanie, dlatego że wiele tych poszlak i wiele tych śladów, które się udało zebrać, wskazują na to, że to musiał być ktoś, kto znał i topografię terenu i doskonale orientował się też jakby w postępach związanych z poszukiwaniami tej dziewczyny, jakby w pracach, które prowadziła policja, strażacy, było dużo osób podobno zaangażowanych wówczas w te poszukiwania, więc to musiał być ktoś, kto doskonale się orientował w tym, co się na bieżąco tak naprawdę dzieje. Więc niewykluczone, że to po prostu był ktoś stamtąd.
Bo ciało zostało znalezione w okolicach wysypiska koło Paczewa.
Paczewa, tak, to jest bardzo niedaleko od Sierakowic, to jest jakieś 2, 2,5, może 3 kilometry.
I to był już rejon, który był wcześniej przeszukany przez policję, przez strażaków, przez mieszkańców i wtedy tego ciała tam nie było.
Zgadza się, zgadza się. Tak było. Mhm.
Potem poszukiwania przeniosły się w inne miejsce i ciało się pojawiło.
I nagle się pojawiło właśnie w tym miejscu, które wcześniej już przeszukiwano.
Bardzo tajemnicza sprawa.
Mhm. Bardzo tak, to jest rzeczywiście tutaj, no to jest jedna z takich zagadek na rozwikłanie, której czekają w Sierakowicach mieszkańcy już od wielu lat. I tutaj my też co jakiś czas informujemy o tym, bo być może jest ktoś, kto będzie chciał coś wreszcie powiedzieć, a może sobie coś przypomniał, a może jest ktoś w rodzinie, kto być może zna jakąś relację, ale do tej pory to nie przyniosło jakiegoś rezultatu.
Bo możliwe, że to nie był jeden sprawca, lecz wielu sprawców i może któraś z tych osób zechce coś powiedzieć w końcu, po latach, może kogoś ruszy sumienie.
Trudno powiedzieć, wie pan, znaczy ja z tego co pamiętam, cały czas mówiło się i mówi się o jednym sprawcy tego zdarzenia i prawdopodobnie o tym, że ta dziewczyna wsiadła do samochodu i pojechała z kimś, chociaż do szkoły miała bardzo nieduży odcinek do pokonania, ale prawdopodobnie wsiadła do samochodu i ktoś ją podwoził, więc prawdopodobnie to mogła być jedna osoba, no ale to też jest pytanie pewnie otwarte, tutaj też nie mamy jakby jednoznacznej informacji na ten temat.
Najbardziej przerażające jest to, że ci ludzie, no jeśli na przykład nie zabrali tajemnicy do grobu, to cały czas chodzą, tak?
No tak.
I gdzieś są porządnymi obywatelami, nie?
Rzeczywiście może tak być, ale też wie pan, no, w Sierakowicach różne rzeczy się opowiada jakby na ten temat, no bo ludzie też mówią o tym, że no po prostu były osoby, które coś więcej widziały, jakby czy kogoś zauważyły, ale one też milczały, one też z biegiem czasu zabrały tę tajemnicę do grobu. Nie wiem, no jest to, ja nawet tak pisałem ten artykuł, jakiś czas temu nawet zaznaczyłem, że jest to też pewnego rodzaju zmowa milczenia, więc być może chodzi o kogoś, kto był w jakiś sposób rozpoznawalny, kto był znany w tamtym czasie albo miał jakieś, nie wiem, pełnił jakąś funkcję czy jakieś stanowisko, no to trudno powiedzieć, jak to wtedy wyglądało i po prostu ludzie być może nie chcieli w żaden sposób się narażać, nie informowali po prostu o tym, co zauważyli, czy co im się ewentualnie gdzieś tam rzuciło w oczy.
Mhm.
To jest to rzeczywiście sytuacja taka dosyć, dosyć dziwna, no bo tym bardziej, że mówię, no w takiej małej społeczności dziwnym było, żeby taką zbrodnię udało się na tyle przeprowadzić i ukryć, żeby nikt się nie zorientował i żeby nie było przez wiele lat żadnych śladów wskazujących na sprawcę. No to jest nietypowe zupełnie.
W gronie podejrzewanych przez policję był m.in. lokalny biznesmen, który w dniu pogrzebu Ewy powiesił się, ale badania biologiczne wykluczyły to. Bardzo możliwe, że był co najmniej jeden świadek, który doskonale wiedział, kto jest sprawcą. W pobliżu budynku Ochotniczej Straży Pożarnej, przypominam, to w tym miejscu szesnastolatkę widziano po raz ostatni, mieszkał mężczyzna, który kilku mieszkańcom Sierakowic miał mówić, że wie, kto siedział za kierownicą samochodu, do którego wsiadła Ewa.
Jednak nikomu nie powiedział, kto to był. Mieszkańcy tę wiadomość przekazali policji, a gdy policja mężczyznę dopytywała o to, kto zabrał Ewę do samochodu, ten zaprzeczał, że cokolwiek wie. Wiedział naprawdę czy nie? Nikt się już tego nie dowie. Mężczyzna nie żyje od kilkunastu lat. A póki żył, policja specjalnie nie naciskała na to, by przekazał, co może w tej sprawie wiedzieć. W 95 roku, gdy zamordowano Ewę Miotk, na Pomorzu panowała wręcz psychoza strachu, bo to nie było pierwsze podobne zabójstwo w tym regionie. Cofnijmy się więc nieco w czasie. 14 czerwca 1995 roku. Kaszubska wieś Leźno, od Sierakowic jakieś 40 kilometrów w kierunku Gdańska. Tego dnia zaginęła 18-letnia Justyna Węsierska. Mieszkanka Leźna na co dzień dojeżdżała do szkoły zawodowej w Gdańsku, zazwyczaj PKS-em. Ale tego dnia autobus z jakiegoś powodu nie dojechał i Justyna, stojąc na przystanku, zaczęła łapać okazję. Zatrzymał się czerwony Volkswagen Golf na słupskich numerach rejestracyjnych. 18-latka wsiadła i to był ostatni moment, gdy ją widziano żywą.
Wydarzenia, które rekonstruujemy, miały miejsce 14 czerwca 1994 roku. Był to wtorek.
Justynka, może ty dzisiaj nie pojedziesz do szkoły?
Muszę się uczyć matematyki, egzamin.
No to dobrze, wtedy jedź, jak musisz jechać, ale pamiętaj, że wróć o 16:32.
Tak.
Niedaleko przystanku Justynę widzi zrywająca kwiaty koleżanka. Z kolei drugi ze świadków widzi Justynę Węsierską, która wsiada do czerwonego samochodu Volkswagen Golf, być może z oznaczeniami na tablicy rejestracyjnej LSB 5803.
Do szkoły nie dotarła. Gdy nie wróciła do domu o właściwej porze, rodzina wszczęła alarm. Zaginięcie zgłoszono policji, rozpoczęły się poszukiwania. Po kilku dniach, 17 czerwca, zwłoki Justyny Węsierskiej znalazła właścicielka domku letniskowego we wsi Kamień w gminie Szemud. Kobieta zauważyła, że z pobliskich mokradeł wystają ludzkie nogi. I teraz uwaga. Zupełnie tak samo jak w przypadku Ewy Miotk, ciało Justyny Węsierskiej było zawinięte w dwa jutowe worki. I kolejne podobieństwo. Ręce i nogi Justyny też były związane, a usta zakneblowane. Sekcja zwłok wykazała, że po zabójstwie ciało było gdzieś przez 2 dni przechowywane. Dopiero potem przeniesiono je na bagniste tereny w gminie Szemud. I jeszcze jedno podobieństwo. Nigdy nie znaleziono torby z książkami, z którymi Justyna jechała do szkoły. Zresztą nie tylko tę sprawę łączono z zabójstwem Ewy Miotk. 19 sierpnia 1997 roku.
Tego dnia na Pomorzu zaginęła 19-letnia Alicja Baran z Trzebnicy. Jechała do swojej koleżanki, z którą w Łebie miała spędzić ostatnie dni wakacji. Wiadomo, że po godzinie 18 dotarła pociągiem do Lęborka. O tej porze nie było już żadnego składu do Łeby. Najprawdopodobniej młoda kobieta szukała kogoś, kto ją podwiezie samochodem. Wiadomo tyle, że do Łeby nie dotarła. Ciało Alicji Baran znalazł grzybiarz miesiąc po zaginięciu nastolatki. Makabrycznego odkrycia dokonano w lesie w okolicach miejscowości Steknica na trasie pomiędzy Lęborkiem a Łebą. Zwłoki były już w stanie znacznego rozkładu. Zabójstw nastolatek w Trójmieście i okolicach w podobnym czasie niestety było sporo więcej. Akurat sprawy Ewy Miotk, Justyny Węsierskiej i Alicji Baran przez pewien czas policja łączyła. W końcu wszystkie trzy określano jako autostopowiczki. Dlatego podejrzewano, że sprawca może być jeden. W ostatnim czasie policja przyznaje jednak, że owszem, zabójcą i Ewy Miotk, i Justyny Węsierskiej może być jedna i ta sama osoba, ale zabójstwa Alicji Baran nie łączy już z tamtymi morderstwami. Kim są policjanci, którzy wciąż tą sprawą się zajmują?
W tej chwili zajmuje się tym Policyjne Archiwum X z Gdańska, więc to są fachowcy, którzy naprawdę mają ogromne doświadczenie w tego typu sprawach. Zresztą swego czasu wysłałem takie zapytania dotyczące jakby tych ewentualnie nowych informacji, które tutaj wskazywał właśnie detektyw zajmujący się tą sprawą, no ale oni odpowiedzieli, że tak, że już to też analizowali, bo chodziło akurat o model samochodu, który mógłby tutaj wchodzić w grę, bo mówiło się w tamtym czasie o Polonezie, ale tutaj pan detektyw wskazywał, że to mogło być też inne auto, które przypominało nieco kształtem Poloneza, że być może nie wszyscy byli w stanie je rozpoznać jakby po kształcie nadwozia, no ale okazało się, że to też już ten wątek był analizowany i też nie pozwoliło to w żaden sposób na wskazanie sprawcy.
W każdym razie mimo upływu lat gdańscy policjanci z tego archiwum X nie rezygnują i cały czas tę sprawę badają.
Cały czas badają, tak, to prawda. No, problem być może jest też taki, że no, sprawca już nie żyje na przykład i mogła to być osoba, która po prostu już przez ten czas zmarła i tak naprawdę tę tajemnicę zabrała do grobu i wtedy rzeczywiście nie dowiemy się, co tak naprawdę się wydarzyło.
Na stronach Ekspresu Kaszubskiego pod tekstem o próbach wyjaśnienia okoliczności śmierci Ewy Miotk jest cała masa komentarzy wskazujących, że są osoby, które coś wiedzą, a jednak milczą. W Sierakowicach ludzie są bardzo dziwni. Swój swojego kryje. Tam nic, co mogłoby zszargać opinię kogokolwiek, nie wyjdzie na światło dzienne. Zamiast wyjawić wszystko, co się wie, to się boją, że również zostaną ofiarą. Takie myślenie mieli ludzie w średniowieczu. Wiesz coś, to informuj policję. Dobrze, że powrócono do sprawy. Jakoś nikt nie ma wątpliwości, że sprawca jest wśród nas.
To straszne uświadomić sobie, że być może spotykamy go na ulicy, może w kościele czy w banku. Cieszy się pewnie szacunkiem, może sympatią. Tylko jak może żyć ze świadomością tego, co uczynił? A swoją drogą, ci, którzy wiedzą, kim jest, też nie lepsi. Co im mówi katolickie sumienie? Jak mogą żyć z poczuciem, że są wspólnikami mordercy? Ta sprawa jest bardzo dziwna. Odkąd pamiętam, zawsze wspominano o tym, że wiadomo, kto to zrobił, że wiadomo, do czyjego samochodu wsiadła. Sierakowice to stan umysłu, małomiasteczkowość, zmowa milczenia i zastraszenie. Nikt nic nie wie, nikt nic nie słyszał, nikt nic nie widział. Tylko dzięki milczeniu masz szansę jeszcze pożyć oraz twoja rodzina. Znaków zapytania jest bardzo wiele, choćby taki. Kto co roku w rocznicę śmierci Ewy na jej grób przynosił czerwoną różę? O tym mama Ewy, pani Urszula Miotk, mówiła w reportażu TVP.
Zawsze w dzień jej śmierci to leżała czerwona róża. Przez kilka lat na grobie, a w Dzień Wszystkich Świętych to na grobie leżała zawsze jedna chryzantema. Leżała. Wazony były. Nie były włożone do wazonu, tylko leżała tak wzdłuż położona na grobie. Pytałam osoby z rodziny, czy położyłaś tam kwiatka? Położyłaś tam różę? Nie. Z rodziny nikt.
Policja badała ten wątek. Kto mógł kłaść kwiaty na grobie Ewy Miotk? To wcale niekoniecznie mógł być sprawca, być może jakiś znajomy, ale kto to był, tego ustalić się nie dało. I to pomimo tego, że policja apelowała do tej osoby, by się ujawniła. Nikt się nie ujawnił, a ta róża pojawiała się przez parę lat i przestała. Apel zaś wciąż jest aktualny. Jeśli ktoś wie, kto mógł kłaść różę na grobie Ewy Miotk, proszony jest o kontakt z pomorską komendą. Nadzieja na wyjaśnienie tej sprawy, choć lata mijają, wciąż nie gaśnie. Policja ma bowiem materiał DNA domniemanego sprawcy zabezpieczony przy zwłokach Ewy. Być może więc sprawiedliwość kiedyś go dopadnie.